W tym filmie zagrałem na nowym trybie na serwerze minestar kropka p l, czyli oczywiście na StarChestie. Jak mi poszło? Oglądajcie do końca, żeby się przekonać. dwieście łapek w górę do końca dzisiejszego dnia i już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał. Nie przedłużając, miłego oglądania. Witam serdecznie widzowie na nowym trybie na Minestarze, czyli na StarChestie i jest idealnie godzina dwudziesta czwarta zero zero w tym momencie i wszedłem specjalnie o tej godzinie tylko i wyłącznie dlatego, iż zostały odpalone kity i pomyślałem, że no kurde, jak mam rangę, mam rangę Star, to możemy sobie od razu, widzowie, wlecieć z kitem. E, kit Star, od razu mamy hełm świni, set świni, więc kurde, jest to bardzo, ależ to bardzo dobry ekwipunek. Tak mi się wydaje, no oczywiście, że tak, patrząc na to, że mam e, żelazny, teraz miał full diamentowy. E, dodatkowo jest jakiś łuk świni z jakimiś specjalnymi strzałami, więc kurczę, bardzo, ależ to bardzo fajnie. Szkoda jest taka, mianowicie, że ja nie mam niestety żadnych, ale to żadnych kluczyków, a bym chciał i tak mniej więcej chciałbym zobaczyć, jak tutaj sytuacja wygląda. Mamy, mamy seta świni i ile trzeba mieć tych... Okej, trzeba mieć jakieś księży-, księżycowe pyły na to, żeby robić seta konia, więc wydaje mi się, że, że mam nadzieję, że uda nam się to zdobyć i w ogóle mam nadzieję, że nie zginę. Widzowie, niestety nie mam co mam wylosować aktualnie, bo chyba itemów nie mam, więc no co, zobaczmy, widzowie, jak ten tryb polega. Grałem na starcie, ale na starcie się grać nie dało, bo były takie lagi. Zobaczmy, jak tutaj zbieraczem zdobywamy te gwiazdki. Powiem, że jest ich całkiem sporo, więc y, taki plusik jest y, dodatkowy za to. Tutaj mam jakiegoś ziomka, ja od razu mam Fire Aspecta, więc kurde, kile wpadają, ranking plus dwadzieścia dziewięć, więc bardzo spoko. Aktualnie wydaje mi się, że mógłbym pobiegać, pokilować sobie ludzi, ale skupię się chyba, widzowie, na zbieraniu przedmiotów. Jeszcze zastanawia mnie jedna bardzo ciekawa kwestia, mianowicie tutaj Keep Inventory jest wyłączone, czyli jak ginę, to stracę tego swojego całego seta z kita i to by mnie na pewno zabolało, ale chodzi mi o to, iż jeśli na tym serwerze jest wyłączone Keep Inventory, kurczę, na przykład na boksie, jeśli ktoś mnie goni, to wiecie, można uciec sobie elytrą. E, na Skygenie no też elytrą można sobie uciec, a tutaj wydaje mi się, że po prostu e, nie ma takiej możliwości ucieczki i, te, i to mnie przeraża. Że jak wiecie, zostanę złapany, czy nie wiem, pod, podczas jakiegoś streama, czy podczas po prostu odcinka przez jakąś, nie wiem, większą e, grupę ludzi, na przykład wiecie, trzech, czterech graczy, to ja nie mam żadnych, ależ to dosłownie żadnych szans na jakikolwiek, e, jakąkolwiek ucieczkę, ani nic i nie wiem, będę musiał tak biec i nie wiem, lognąć, jak, nie wiem, Steve? Chyba, chyba nie, więc zastanawiam się, czy są tu jakieś perły, czy są tu jakieś yy, nie wiadomo co, tego typu właśnie do uciekania. Plus jest taki, że aktualnie, no mówię, jest godzina dwudziesta czwarta, jest troszeczkę mniej graczy, bo mianowicie w tym momencie chyba na tym trybie gra, nie wiem, z dwieście osób, a są cztery channele, więc jakby ta, na taką dużą mapę, jeśli byśmy podzielili cztery, dwieście na cztery, no to gra z pięćdziesiąt osób w tym momencie na tej mapie, więc widzicie, graczy nie jest zbyt wiele. Ja sobie mogę po prostu na spokojnie, wiecie, chodzić, zbierać te skrzyneczki, więc jak najbardziej spoko. Tylko, no dobra, mamy, mamy ponad dwa z takich tych gwiazdek i ciekawi mnie, czy my coś możemy kupić w sklepie za to takiego właśnie yy, co by mi ułatwiło rozgrywkę. No, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi w tym trybie, bo już nagrywałem wstawkę z tym. No ale jak nie wiecie, no to jeszcze na szybko mogę powiedzieć, że tym przedmiotem, którym otwieram e, skrzynki, to jest zbieracz i przez to, że otwieram tym zbieraczem, to tych gwiazdek dostaję więcej. Bo na przykład no teraz dostałem osiem, a jakbym bez tego zbieracza otwierał, no to bym dostał jedną tą gwiazdkę, więc dlatego ten zbieracz jest tak ważny i bym chciał go kurde ulepszać jak najbardziej, żeby dostawać jak najwięcej tych gwiazdek. Ale dobra, wiecie co, pójdziemy sobie na spawna w tym momencie i zobaczę, co możemy za to kupić. Czy są jakieś perełki, bo perełki to są takie rzeczy, które najbardziej bym chyba chciał, ale widzę, że są refile, które nie są jakoś drogie i to na tym się chyba kurczę kończy. Tylko refilka można sobie kupić, ale szesnaście refili aktualnie mamy. Dodatkowo mnie ciekawi, bo ja nie mam Fire Aspekta tutaj włączonego, a normalnie zadałem typeczką ogień, więc ciekawa kwestia. A u kantorzysty stack tych tego to jest jeden księżycowy pył. Ile ja potrzebuję tego pyłu na ulepszenie miecza, na przykład na poziom czwarty? To mnie ciekawi. Potrzebuję osiem, więc całkiem sporo. Wiecie co? Wydaje mi się, że w tym odcinku właśnie chciałbym to zrobić, żeby sobie ten ekwipunek w jakimś tam stopniu ulepszyć. Właśnie na taki yy, set czwóreczkę. I wydaje mi się, że ogólnie ten tryb będzie bardzo ciężki dla nowych graczy, nie? Że jak będę zaczynał... O, tutaj ziomal w ogóle lognął, no bo tu nie ma innej możliwości ucieczki, jak nie po prostu logout, bo tak to by mi nie uciekł, jeśli bym strzelił go z łuku. Ale chciałbym ulepszyć ten ekwipunek i wracając do mojej myśli, że to jest bardzo ciężki tryb dla osób, które właśnie będą zaczynać, no bo mając słabe itemy, no nie będziecie w stanie w ogóle zagrozić w jakimś stopniu osobom, które właśnie już mają no, ten lepszy ekwipunek. Więc no tutaj na miejscu administracji bym jakoś to kurde przemyślał, żeby nowi gracze mieli jakiekolwiek szanse na granie, no bo teraz no dosłownie nie mają żadnych. Dobra, chwilę sobie tak zbieram i powiem wam widzowie, że kurde no dziwny tryb, na pewno bardzo dziwny. No biegając tyle czasu, uzbierałem sobie no tak naprawdę pięć tych księżycowych pyłków, co jest niby nie najgorszym wynikiem, no bo tam ile mi to zajęło, z kilka dosłownie minut, ale zastanawiam się też nad jedną rzeczą, no bo tych skrzynek jest jakaś ograniczona ilość, no i co w momencie, kiedy ja sobie wszystkie otworzę, i co ja potem przez godzinę, bo to chyba co godzinę można otwierać, zobaczcie, nie, co cztery godziny można otwierać tą skrzynkę, to co ja mam potem przez ten resztę tego czasu jakby robić, jak większość skrzynek sobie otworzę, będę musiał stać i nie wiem, i czekać dalej, żeby zupgrade'ować swojego seta? Nie wiem, jestem ciekawy waszych opinii, więc prosiłbym każdą osobę, która po prostu dotrwała do tego momentu, żeby napisała swoje zdanie na temat tego trybu i czy widzicie sens serii prowadzenia właśnie z Star Chesta. A ja widzowie przypomniałem sobie o jednej bardzo ważnej rzeczy, mianowicie ja jestem na Discordzie serwerowym, więc najprawdopodobniej mogę sobie odebrać darmową, darmowy kluczyk i chyba sobie, sobie skorzystam z tej oferty, ale przed tym bym chciał najbardziej, kurczę, już sobie zdobyć sześć tych proszków, żeby ulepszyć sobie albo miecz, albo zbieracza. Dobra, tu jest jakiś ziomal, fajnie byłoby go trafić z łuku i nie ukrywam, że chciałbym, tylko ej, nie wiem, czy to widzieliście, ale ten łuk tak dziwnie strzelał, jakby w ogóle nie strzelał. O, nie otworzyłem zbieraczem i dostałem o wiele mniej tego.
Ale tu jest jakaś klepa, więc widzowie chyba dwa po prostu darmowe fragi na moje konto sobie wlecą. No i tutaj ziomal, pierwszy kill, plus dwadzieścia dwa rankingu. Jeszcze tego Mateusza bym chciał jakoś zabić. Tutaj w ogóle nie wiem, jakiś widz mi stoja pokazał i powiedziałem, dobra, to nie będę cię bił, stary, jak mi stoja pokazujesz. I dobra, i Mateuszek, jeszcze jeden hit dosłownie i go killniemy. I dobra, nie, jeszcze jeden. I dostał plus dwadzieścia trzy ranku dodatkowe, więc jakoś to kurczę idzie. O, odebrałem sobie tego kita i od razu statystyki na plus, kurczę, widzowie, więc to dobrze, to dobrze. Dobra, ostatni stack tych yy, proszków, tych gwiazdek muszę uzbierać, widzowie, i ulepszymy sobie albo zbieracza, albo miecz. Tylko, ej, no ten łuk tak dziwnie strzela. Ej, on w ogóle nie strzela. Ten ziomal mi stoja pokazuje, ale sorry, mordka, muszę, muszę zabić, no po prostu chcę w tym filmie sobie wbić troszeczkę rankingu. Na pewno nie wbiję tego nie wiadomo ile, bo dosłownie osiem fragów zrobiłem tysiąc osiemdziesiąt rankingu. No ale takie tysiąc sto jednak fajnie byłoby wbić. Nie, no i tutaj Hajo Majo pisze, że jest widzem i go zabiłem. Sorry stary, no ale jakby na tym polegają te tryby. Tak samo, nie wiem, często jestem wyzywany na Skygenie, przez to, że jak ja siedzę na jakimś generatorze i ktoś mi, nie wiem, zabiera generator i ja go zabiję, to mnie też wyzywają, że są widzami i że jak ja tak mogę zrobić. I ja przepraszam za to, ale kurde, no na tym polegają te gry, serwery, nie? I te tryby, więc jakby zrozumcie też mnie, że ja jestem normalnym graczem, takim samym jak wy, widzowie. Dobra, uzbierałem to, bierzemy do kantorzysty, wymieniamy te gwiazdki na ten pył i mamy osiem sztuk. I wiecie co? Miecza chyba nie ma sensu. Na początek bym właśnie poszedł w tego zbieracza i teraz będzie zbieracz konia i będzie e, lak z trójki na czwórkę. I pytanie, ile teraz tych, tych gwiazdek będę dostawał, bo wcześniej chyba rekordowo byłem w stanie dostać dwanaście gwiazdek z jednej skrzyneczki. I teraz pytanie jest takie, ile dostanę w tym momencie, jak ulepszyłem sobie tego zbieracza. Wcześniej było jedenaście, dwanaście, to teraz szesnaście, osiemnaście? A nie, dobra, to otworzyłem, muszę kurde znaleźć. No i właśnie o tym mówię, nie? Tych skrzynek jest ograniczona ilość i kurde nie mogę sobie z wszystkich pozbierać. W sensie no, nie, nie pamiętam już, które zbierałem, których nie zbierałem. Nie wiem, gdzie mam iść. No, tą też oczywiście zebrałem, tą pewnie też, chociaż nie, tej nie kojarzę. No i dostałem, widzowie, w tym momencie, o kurde, o wiele więcej, więc no, ten zbieracz, widzowie, jest O P. Ej, fajne byłoby to, że w sumie ym, jak giniesz, to możesz zginąć i tracisz itemy, ale zbieracz zostaje w twoim ekwipunku, nie? Że jednak zbieracz to jest taki, kurde, przedmiot, że jednak jak zginiesz, to fajnie byłoby go mieć. Może tak jest zrobione, ja o tym nie wiem. Musiałbym się zapytać na czacie graczy, nie? No bo, ej, może naprawdę wpadłem teraz na dobro, dobry pomysł z tym, że ten zbieracz powinien być przypisany do gracza, że jak zginiecie, to możecie sobie od nowa zbierać itemy i... Nie, no moim zdaniem, widzowie, top, top, kurczę, pomysł. Minestar, admin, jak to widzisz i słyszysz, zrób to, warto, serio. Dobra, więc wiecie co, ja jeszcze sobie uzbieram y, kolejne osiem staków na y, kolejny mieczyk, tak mi się wydaje, że tak będzie najlepiej. Chociaż nie, no w sumie miecza nie ma sensu, może faktycznie wszystko zbierać y, w te zbieracze.
No potem bym dostał kurde z dwanaście tych gwiazdek za zebranie, nie? Bym jeszcze leciał po, do przodu z setem. Dobra, idziemy na spawna, odbierzemy sobie tą nagrodę za to, że jestem na Discordzie. I gdzie tu jest ten N P C nagrodowy? Halo, halo, halo. Też od razu, wiecie co, pójdę sobie na C H jeden. O kurde, jest w ogóle pięć channeli, bardzo dużo. Ale zobaczę sobie C H jeden, bo chciałem zobaczyć, jak wygląda rynek tutaj. Czy ludzie tutaj coś sprzedają? Sprzedają seta jedynkę. Jakiś set czwóreczka jest za trzysta dolarów. Ej, a jak tutaj wygląda y, suma jakby pieniężna? Jak tutaj, jakbym chciał sprzedać trzysta dolarów? Ile bym musiał mieć i temu, żeby mieć trzysta dolarów? Może już na rynku się bardziej opłaca. Gdzie tu jest ten gościu od sklepu? Okej, on jest tutaj i jakbym chciał sprzedać, to jeden, jedna gwiazdka to jest jeden dolar, okej, rozumiem, czyli, czyli teoretycznie i tak by mi się bardziej opłacało chyba kupić niż przerabiać coś tam. A dobra, slash nagroda, odbieramy i... A, żeby odebrać klucz, muszę być jeszcze przez dwadzieścia osiem minut na serwerze, no to trudno. Widzowie, ja dziękuję za oglądanie tego odcinka, to był taki wstępny odcinek właśnie z nowego trybu. Napiszcie w komentarzach właśnie, czy chcecie kontynuację, czy nie chcecie. Ja przeczytam każdy komentarz. Do zobaczenia, na razie i siema.